Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie.
Dzisiaj zachęcam Was do karkówki pieczonej z kaszą, jabłkiem i oregano. Niezwykle smaczne, a przy tym całkiem zdrowe danie. Można przygotować je z dowolną kaszą, jęczmienną, gryczaną, pęczakiem, w prezentowanej wersji gryczana, choć osobiście wolę pęczak. dwieście lub trzysta gramów kaszy gotuję w osolonej wodzie według przepisu na opakowaniu. pięćset gramów karkówki myję, osuszam, odkrawam niezbyt ładne kawałki, po czym kroję w niezbyt drobną kostkę. I szykuję piwną zalewę. Do naczynia wlewam sto mililitrów jasnego, niepasteryzowanego piwa. Dodaję jedną łyżkę octu balsamicznego oraz pół łyżeczki pieprzu ziołowego. Dokładnie mieszam i tym wzbogaconym piwem zalewam mięso. Można je tak zostawić na kilka godzin pod przykryciem w lodówce i wtedy jest lepsze, lub robić danie na bieżąco, czyli odstawić je na chwilę na bok na czas przygotowania pozostałych składników. Garść suszonych grzybów namaczam i odstawiam na chwilę na bok, by nieco spęczniały. Cebulę z grubsza siekam lub kroję w kostkę. Marchew, seler naciowy oraz paprykę także kroję w kostkę, a jabłka przekrawam na pół, wykrawam gniazdka nasienne, po czym obieram i kroję w większe kawałki. Można je skropić sokiem z cytryny, by nie ściemniały, lub pokroić je tuż przed dodaniem do dania. Rozgrzewam patelnię, najlepiej umożliwiającą smażenie beztłuszczowe, i na mocno rozgrzaną wykładam mięso odsączone z zalewy piwnej. Zalewy nie wylewam, bo za chwilę będzie mi potrzebna. Karkówkę trzymam na średnim ogniu przez dwie trzy minuty, aż zetnie się od spodu. Wtedy dodaję cebulę oraz drobno posiekany lub przeciśnięty przez praskę czosnek, trzy ząbki. Całość mieszam i smażę kilka minut, aż cebula zmięknie, a czosnek zacznie aromatycznie pachnieć. Wtedy dodaję pozostałe pokrojone warzywa, solę do smaku, ja daję jedną trzecią łyżeczki soli, mieszam, po czym wyłączam grzanie. Danie można szykować w jednym większym naczyniu lub w kilku mniejszych, takich jedno naczynie na jedną osobę. I teraz tak, na dno naczynia wykładam kaszę, dodaję jedną łyżkę masła, pokrojone jabłka oraz odsączone z wody suszone grzyby. I mieszam całość z kaszą. Kaszę rozkładam równo na dnie naczynia, ale nie ubijam. Warstwa ma być luźna, bo chcę, by nasączyła się sosem z piekącego się na niej mięsa z warzywami. Na kaszę układam zatem teraz zawartość patelni, to jest karkówkę oraz warzywa wraz z sosem. Z wierzchu przykrywam gałązkami świeżego oregano, po czym naczynie przykrywam pokrywką i wstawiam do rozgrzanego do dwustu stopni Celsjusza piekarnika na około godzinę. Czas pieczenia zależy jednak od karkówki. Piekę tak długo, aż mięso będzie upieczone i będzie mi odpowiadało miękkością. Po tym czasie wyłączam grzanie, wyjmuję danie z piekarnika i zostawiam na kilka minut do odstania. Soki się uspokoją i równomiernie rozłożą. I gotowe! Nabieram dużą łyżką solidną porcję od dna, tak by nabrać i kaszę, i to co na wierzchu, i wykładam na talerz lub stawiam naczynie na stole i każdy nakłada sobie sam. Serwuję na gorąco, z piwem lub z sokiem jabłkowym. A tak serio, danie nie wymaga już żadnych dodatków, więc po prostu je podaję, ostrzegając stołowników, że jest gorące.
Bardziej szczegółowy wideo przepis znajdziecie na kanale Skutecznie T V oraz na blogu gotuj kropka skutecznie kropka t v. Linki podaję pod filmikiem. Jeśli podobała się Tobie ta krótka wersja, kliknij przycisk fajne pod filmikiem oraz zasubskrybuj kanał, by cieszyć się kolejnym odcinkiem. Serdecznie zapraszam. I na koniec, jak zawsze, życzę smacznego!